Nasze szkolenie survivalowe weszło w ostatni, najtrudniejszy i zarazem najważniejszy etap. Przy poziomie zmęczenia, niedojedzenia i niedospania, z jakim wówczas się borykaliśmy, coraz więcej zależało od mentalnego nastawienia każdego członka zespołu. Aspekty techniczne oczywiście nadal były bardzo ważne, jednak na nic zda się nawet najlepszy zestaw przetrwania, umiejętności, nawigacji czy zgranie zespołu, jeżeli stracisz podstawowy poziom chęci i wewnętrznej gotowości do ich stosowania i wdrażania. Przy silnym zmęczeniu i osłabieniu organizmu ciężko jest odnajdywać sens wykonywania czynności, które nie dają w pełni takich efektów, jakich w głębi siebie oczekujesz. Łowienie nie daje ryb, schronienie nie do końca izoluje od wiatru, znoszony opał nie daje gwarancji ciepłego snu. A chodzi w tym wszystkim przecież o czynności proste i wymagające relatywnie mało nakładów energii. Kluczową kwestią było wówczas wdrażanie dwóch bardzo ważnych survivalowych zasad. Jeżeli chcesz je poznać, koniecznie sprawdź na naszym kanale filmiki pod tytułem Survivalowe myślenie sto procent oraz Survivalowe myślenie deficyty. Cenię sobie elastyczność działania i wiem, że należy dostosowywać się do zastanych warunków. Jednak na tym etapie poszukiwanie zupełnie nowych rozwiązań technicznych wiązałoby się niestety ze zbyt dużym wydatkiem czasu oraz energii przy, co ważne, braku gwarancji polepszenia naszego położenia. Jest to w pewnym sensie błędne koło. Wprowadzaliśmy zatem drobne zmiany, jednak ogólna rutyna marszu i obozowania oraz stosowanie wybranych technik przetrwania pozostały takie same. Wszystko ze względu na nieubłagany i kluczowy czynnik czasu. Przemieszczaliśmy się bardzo wolno w toku codziennego marszu. Mieliśmy coraz wolniejsze tempo prac obozowych, a co najważniejsze, mieliśmy coraz niższy poziom kojarzenia faktów. Paradoksalnie w takich sytuacjach czasowy oraz energetyczny koszt wdrażania w sześcioosobowy zespół innych procedur mógłby być zbyt wysoki. Mamy godzinę dziewiętnastą za czterdzieści sekund. Co powiemy o tym dniu? Fantastycznym dniu. Kolejnym w Laponii.
Że ponownie kładziemy się wcześniej spać. A kładziemy się wcześniej spać, dlatego że nie mamy co uprawiać, nie mamy co piec nad ogniskiem, nie mamy co zjadać, więc wystarczy nam tylko zagotować wodę i można spokojnie iść spać.
Czyli na kolację litr ciepłej wody z jeziora.
Po raz kolejny.
A, <laughs> a co jeszcze o tym dniu powiemy? Dał w kość, czy nie dał w kość? Jak to jest? Jak się czujesz? O, Michał, jak się czujesz?
Trudne pytanie. <laughs> Nie, jest y, narastające zmęczenie i osłabienie organizmu, ale co ciekawe, jeszcze wczoraj przy ognisku, jak rozmawialiśmy wspólnie, przewidywaliśmy, że jeżeli dziś nie złowimy ryb, to prawdopodobnie jutrzejdszy dzień już nie będzie możliwy do, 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 do przejścia pieszo, choćby jednego kilometra. A okazuje się, że po całym tym dzisiejszym dniu wciąż jakieś rezerwy, rezerwy w, naszym, w naszych organizmach są. Wciąż czujemy, że mamy siłę iść, tylko ten kilometraż coraz mniejszy, coraz mniejszy, przerwy coraz więcej.
Eee, co jeszcze mówimy?
Jak ty się czujesz?
Jak ja się czuję? No ja się czuję świetnie. Nigdy się nie czułem lepiej. <laughs> A tak na poważnie, no to zawsze wieczorem mam jakiś przypływ nagłej energii. Chyba ostatni przypływ przed pójściem spać. A, natomiast miałem najtrudniejsze momenty dzisiaj na, na podejściach pod górki. Górki nie były duże. Natomiast jak już byłem na ich szczycie, to czułem, że muszę zrobić przerwę. E, całe szczęście, że pogoda nam dopisuje. Jest drugi dzień, tak? Już. Drugi dzień jest tak ładnie, świeci słoneczko, naprawdę daje to niesamowity komfort, jeżeli chodzi o bytowanie, o marsz, no wszystko. Buty suche, wszystko suche. Z tego się cieszę i to staram się doceniać, natomiast no górki, kamienie to jest coś, co powoduje, że no człowiek mięknie, no co tu dużo mówić. Na szczęście jeszcze wczoraj, jeszcze dzisiaj na tyle przypływ jakiejś takiej werwy, wigoru wieczornego, żeby móc właśnie rozwiesić poncza, trochę porzucać przynętą, bez skutku, no ale chociaż była próba podjęta. To tak się czuję. No ogólnie słabo, ale, ale fajnie.
Jutro się dowiemy, jak będzie. Jak, jak to jest się czuć jeszcze słabiej.
No można się spodziewać, że teraz to będzie postępowało, ale nie, jak to nazwać, że to zmęczenie nie będzie postępowało proporcjonalnie. Takie, takie, tak, tego się spodziewam, tak? Teraz każdy dzień to będzie niewspółmiernie więcej. W tych trudnych momentach, o których mówiłem, czyli to podejście pod górkę, no to nawet wstać z jakiegoś kamienia, tudzież pnia, drzewa powalonego, no to już można mieć mroczki przed oczami, może się w głowie lekko zakręcić. E, kolana dostają mocno w kość. Nie wiem jak u ciebie, ale u mnie jest tak, że po prostu e, wiele odcinków jest takich, jakbyśmy wchodzili na schody, a potem po chwili schodzili z nich i e, gdzieś tam e, człowiek próbuje e, no tak się napinać, żeby faktycznie stopy trafiały na ostre czuby kamoli, żeby się nie przewrócić. Więc ja jeszcze o, o tym zapomniałem, ale no czuję kolana po takim dniu. Nie jestem sportsmenem, nie biegam na wieżę Eiffla i yy, może to jest przyczyna.
Coś jeszcze mówimy?
Miejmy nadzieję, że tej nocy nikt nie zmarznie.
No właśnie, to jest też istotna sprawa. Dzisiaj mamy schronienie wykonane w oparciu o trzy poncza, ustawione na tyle blisko siebie, no na ile można było. Miejsce mamy takie dość nietypowe, bo jesteśmy w sumie w, na lekkim wzniesieniu, no czyli spodziewamy się wiatru. On faktycznie co rusz y, tutaj mm, odświeża nam twarze. Um, natomiast no, w nocy może być to bardzo, bardzo uciążliwe, e, ale nigdzie indziej w najbliższej okolicy już nie dało znaleźć miejsca, bo albo są bardzo podmokłe mchy i porosty, e, albo są kamieniste, e, całkowicie zawalone kamieniami obszary. E, no więc to był jedyny wybór na ten moment. Mi jeszcze taka refleksja przychodzi do głowy, że e, w wszystkich programach albo podręcznikach survivalowych mówi się o miejscu, jakie powinno być miejsce na obóz. Co do zasady zgadzam się ze wszystkimi wskazówkami ekspertów w takich źródłach, ale praktyka jest taka, że po którymś już dniu marszu bez jedzenia, gdy przychodzisz i wiesz, że to jest najwyższy moment, aby montować obóz, a nie było możliwości, żeby szukać go wcześniej, bo działo się tyle rzeczy, łącznie z przeprawą przez wodę i właśnie pokonywaniem głazowisk, nawigacją. Po prostu wchodzisz w dane miejsce i musisz się w nie wtopić, dostosować się do niego. To ty masz się dostosować do przyrody, do środowiska, a nie na odwrót. No oczywiście można znaleźć drewno, można obłożyć sobie kamienie, żeby mniej zawiewało na legowisko, ale tak naprawdę musimy się dostosować do przyrody. E, tak jak i my. Mam wrażenie, że też się mocno dostosowaliśmy za namową Jacka do przyrody, jeżeli chodzi o kwestię yy, godzin naszego dziennego i nocnego reżimu działania.
Ze względu na to, że słońce tutaj zachodzi bardzo późno, wschodzi niezwykle wcześnie, to, to w zasadzie zaczęliśmy wstawać o czwartej nad ranem. Dzięki temu też mogliśmy uniknąć tych najzimniejszych momentów w nocy, kiedy i tak nikt z nas już w zasadzie nie spał. Pozwala nam to, powinno przynajmniej pozwolić nam to lepiej i skutecznie łowić ryby. Na razie, na razie bez skutku.
Czyli dostosowanie do przyrody to nie tylko teren, w który wchodzisz i po prostu musisz sobie w tym terenie jakoś poradzić, zorganizować się, no ale również właśnie światło i temperatura. To, co za kołem podbiegunowym, a jesteśmy za nim jakieś, jeżeli dobrze liczyłem, tak no orientacyjnie, ale to by mi wychodziło jakieś trzysta pięćdziesiąt trzysta osiemdziesiąt kilometrów na północ od koła podbiegunowego, no to w takim terenie po prostu trzeba na to zwracać uwagę.
Fantastyczną rzeczą jest to, że drewno tu się świetnie pali. Można znaleźć fantastyczne kłody, pnie. Co ciekawe, wyglądają całkowicie na suche, przesuszone patyki, ale gdy tylko trafiają do ognia, wręcz kipi z nich żywica. Dym bardzo często z ogniska leci po prostu czarny, więc no, możecie sobie wyobrazić, jaki to daje efekt, jeżeli chodzi o spalanie. Czyli no, teren ma swoje mocne strony, ma swoje słabe strony. Może nie tyle co słabe, ile utrudniające egzystencję tutaj. Strasznie się rozgadałem, tak więc ja zamykam dziób. Czy coś jeszcze dodasz?
Spokojnej nocy.
Wzajemnie. siedemdziesiąt dwie godziny głodówki za nami. No to jest ten etap, w którym już na poważnie zaczynamy fantazjować o jedzeniu. Pojawiają się różne pomysły, każdy opowiada, co by zjadł, co robił. Sypią się przepisy na jajecznicę, zupę i tak dalej. Eee, no, nie wiem, czy to motywuje, czy demotywuje, ale na razie jeszcze można słuchać takich bredni. Sam jestem yy, też częścią niektórych pomysłów. E, no ale co dzieje się w terenie? Mijamy e, dziesiątki malowniczych jeziorek. Co róż na naszej trasie pojawia się jakieś właśnie tego typu miejsce, gdzie aż chce się na chwilę przystanąć. Może w tym stanie te przystanki już ograniczają się tylko do tego, żeby posadzić tyłek na jakiejś kłodzie albo kamieniu, wypić trochę wody z metalowej, osmolonej całkowicie butelki, no i ruszyć dalej. Niemniej jednak trzeba przyznać, teren no robi, robi wrażenie. Inną ciekawostką na trasie, taką typowo terenową, związaną z podłożem, są różnego rodzaju małe zbiorniczki wodne. Nie jeziora, ale nieco zabagnione tereny, rozlewiska wody. No znowu, wygląd piękny, natomiast dla piechura jest to spora udręka. Nie mamy ochoty moczyć butów, mając w perspektywie jeszcze kilka dni działania tutaj w tym terenie. No i cóż można rzec, zwykle jest to otoczone mchem albo kamieniami, ale też ważne jest, że wyrasta z tego roślina, która, jak się domyślam, w fazie już przekwitu daje takie białe kłębki, białe puszki. I jeżeli jest to suche, no to świetnie nadaje się na rozpałkę, rozpala się od praktycznie jednego ruchu krzesiwem. Nie jest dla nas wielkim zaskoczeniem teren, przez który dzisiaj maszerujemy. Kierujemy się oczywiście jak zwykle na północ. No i na naszym szlaku standardowo kamole. Jak widać w dużej ilości, kamienie różnych rozmiarów, Jaki kto sobie zażyczy tylko. Yy, na czym polega problem w chodzeniu po takim terenie? Po pierwsze jest to ciągłe patrzenie pod nogi, aby trafić w odpowiednie miejsce. Zwykle na te czuby poszczególnych głazów, aby próbować zachować w miarę jeden poziom wysokości swojego marszu i stawiania stóp. Inną sprawą jest stabilizowanie stopy na tak postawionych przeszkodach. To jest rzecz trudna, e, mimo że mamy, no w zasadzie wszyscy mamy wyśmienite buty do działania w takim terenie, e, to jednak jest to trudne. Nogi nam się pamiętają. Im bardziej zmęczeni jesteśmy, tym bardziej nieskoordynowanie może to wyglądać. E, Czuć przeciążenie kolan, czuć przeciążenie innych stawów, czuć przeciążenie Achillesa na przykład. Co jeszcze jest przeszkodą? Przeszkodą jest na pewno to, że można trafić na głaz, który się rusza. W sensie, jeżeli na niego ktoś stanie, to on po prostu się przesunie. No i to jest to wielkie ryzyko, o którym już wielokrotnie wspominaliśmy. No i cóż, e, upadek w takim miejscu, no to jest bardzo, ale to bardzo duży problem. Do cywilizacji mamy jakieś cztery, może trzy i pół dnia marszu, a jesteśmy coraz bardziej zmęczeni, e, dlatego no, potrzeba skupienia się na tym, co robimy, gdzie stajemy, jak stajemy, jak stabilnie, e, jest bardzo istotna. Tempo, jakie jesteśmy w stanie rozwinąć, to jest mniej więcej jeden kilometr na godzinę. To jest naprawdę bardzo, ale to bardzo mało. E, a to, że już trzecią dobę nie udało nam się złapać żadnej ryby, e, ponieważ zbiorniki, do których trafialiśmy, po prostu były jałowe, powoduje, że um, musimy robić częstsze przerwy. I to wszystko wydłuża nam dzień marszu. Tak więc to jest sytuacja i stan na dzień dziewiętnastego sierpnia. Mamy lokalnie godzinę dziesiątą trzynaście. No i zaraz, jak tylko zwiniemy manatki, no to ruszamy w dalszą drogę na północ. Dzisiejszy odcinek daje nam w kość, bo nie dość, że kamienie, no to jeszcze są górki. Tak jak za moimi plecami. Nie wyglądają na zbyt wielkie, ale jeżeli na odcinku stu pięćdziesięciu metrów masz takich osiem, no to już to ma znaczenie. Największym dziadostwem, na jakie możemy tutaj natrafić, jeżeli chodzi o przeszkody terenowe, są e, z pozoru niegroźne otwory w ziemi, a w zasadzie między kępami mchu. E, właśnie tak jak ten tutaj pod moimi nogami.
Ten na szczęście jest dość dobrze widoczny, ponieważ nie porasta go od góry żadna roślinność. Natomiast zdarza się tak, że e, taka dziura, mimo że ma taką albo większą średnicę, tak naprawdę jest zasłonięta e, na tyle mocno, że pozostaje tylko wąska szczelina. Jeżeli zatem nawet zdarza się nam teren e, nie e, głazowiskowy, tylko właśnie taki zielony z mchami, z krzaczkami borówek, to bardzo trzeba uważać, żeby w coś takiego nie, nie włożyć nogi, no bo różnie to się może skończyć. Ta dziura akurat jest pełna wody, zdarzają się dziury suche. Mamy wrażenie, że po prostu powstają one również między głazami, które rozmieszczone w terenie zostały pokryte warstwą roślinną. No, tak więc to jest kolejna niespodzianka, która czeka na piechura w obszarze jeziora Inari w Laponii, w Finlandii.
Ray Mears sformułował bardzo trafną zasadę: jeżeli to możliwe, dostosuj swoje oczekiwania do warunków, z jakimi się stykasz. Dobrze jednak pamiętać, że współczesnemu człowiekowi jest szczególnie ciężko przestawić się na takie kategorie myślenia, choć z całą pewnością należy podejmować tego typu starania. Należy też zadać pytanie, jakie zjawisko poprzedza moment, w którym w głowie zaczynają pojawiać się myśli. Jednym z ich źródeł mogą być potrzeby, dokładnie tak jak działo się to z nami w Laponii. Ujmując rzecz bardziej precyzyjnie, dążenie do zaspokojenia potrzeb może być istotnym źródłem emocji. Mimo że nie uświadamiamy sobie tego na co dzień, to właśnie emocje stanowią fundament, na którym budujemy swoje myśli, a na nich z kolei opieramy działania. Survival w tym aspekcie to nic innego jak właśnie działania zmierzające do poprawy stanu rzeczy. Warto pamiętać o takiej zależności, jest to szczególnie przydatne w trudnych sytuacjach. Na podstawie wykonanego przed wyjazdem z kraju rozpoznania terenu, już niebawem spodziewaliśmy się na naszej trasie istotnego udogodnienia. Ciekawe, jakie emocje, myśli i działania zrodziłyby się w nas w tamtej chwili, gdybyśmy tylko wiedzieli, na jaką niespodziankę faktycznie natrafimy już za kilka kilometrów. Jeżeli chcesz poznać więcej naszych przygód, subskrybuj kanał Universal Survival. A jeżeli chcesz wziąć udział w przygodzie, sprawdź ofertę na stronie universal survival kropka p l.